W tym filmie przedstawię Wam największe premiery tej jesieni. Najnowsza powieść mistrza prozy historycznej, autora bestsellerowych epickich cyklów Filary Ziemi i Stulecie. Ken Follett rekonstruuje historię powstania jednej z najbardziej zagadkowych budowli na Ziemi, megalitycznego kręgu Stonehenge. Kolejny wielki hit tej jesieni, a mianowicie współpraca gigantów narracji Reese Witherspoon i Harlana Cobena. Dwa gorące nazwiska będące synonimami wciągającej fabuły razem w jednym thrillerze, który nie pozwoli Wam zasnąć. Zanim powiesz żegnaj, to suspens na miarę Oscara. Kolejna wielka premiera tej jesieni to nowość od uwielbianej Lucindy Riley, dobrze znanej dzięki serii obyczajowej Siedem Sióstr. Lucinda Riley napisała tę książkę jako Lucinda Edmonds, na długo zanim jej Siedem Sióstr odniosło światowy sukces. Harry Whittaker, współautor książki Atlas Historia Pasalta, spojrzał na tę powieść najczulszym okiem syna i wprowadził niezbędne zmiany i nadał całości nieco bardziej współczesny szlif. Zadbał, by odświeżona wersja cieszyła kolejnych czytelników wspaniałym stylem niezapomnianej autorki. Najnowsza powieść Sebastiana Ficka, gwiazdy niemieckiej sceny literackiej, którego powieści publikowane są w trzydziestu siedmiu krajach, a ich łączna sprzedaż przekroczyła dwadzieścia milionów egzemplarzy. Przed Wami mroczny, wielowarstwowy psychotriller mistrza gatunku, którego fabuła zmrozi nawet gotowych na wszystko czytelników Donato Carrisiego, Harlana Cobena i Jo Nesbø. Zawsze pamiętaj, Chłopiec, Kret, Lis, Koń i Burza, Charlie Mackesy. To długo oczekiwana kontynuacja uniwersum z bestsellerowego Chłopiec, Kret, Lis i Koń. Książka dla osób w każdym wieku, ponieważ daje nadzieję, inspirację i otuchę w trudnych chwilach.